Siema, z tej strony Dawid dwax, to jest kolejny odcinek już z The Escapist. Ostatnio były masę faili na ucieczce z ostatniego więzienia, ale teraz jest nowe więzienie, nowe wyzwanie, nowy sposób ucieczki, nowe wszystko. Nowe gówno, lecimy. Bad Eagle, nie. Mogę? Aha, mogę wpisywać, dobrze. 2x jak zwykle nie będziemy łysinę brać, bo to wstyd, ale możemy takiego wziąć. I co my tu mamy? Mamy jakieś więzienie. O. Dobra, San Paucho, najcięższe, najtrudniejsze. Tak. Ale stąd się da wyjść. W ostatnim... Mogę wolne biurko spoilerować na luzie. Dobra, gwoździe, czy będą mi potrzebne? To gówno już nie jedzie tutaj w pokój, co nie? I think so. Już taśmę mam, zapalniczkę mam, no patrzcie, już coś jest, już coś jest. Sombrero, naprawdę? Piasek, piasek. Nie wiem, czy coś z piasku można zrobić, ale... Sombrero jak najbardziej. Dobra, sprawdźmy, czy... Co tam placie. Dobra, kogo będziecie sprawdzać? Możemy... Prysznicę, dobra. To już... Śniadanie. Uuu. Na razie same dobre questy. Na razie tych nie potrzebuję. Gary? Czemu ja mam takie słabe te? Z innymi. Czekaj, to są tylko te... Jejku, to są te wszystkie? Czy to jeszcze po prawej stronie? Jak to będzie to wszystkie, to jest strasznie mało tego. Musimy sprawdzić, czy... O, tu nic nie ma. Ja jestem ogrodnikiem znowu, ja pierdolę. Ile można być tym ogrodnikiem? A, jeszcze po prawej są, dobra. Już się przestraszyłem. Nie no, to za mało by było. Dobra. Zróbmy tego. Pierwszego questa na luzie. No, mogę wstać. Czy ja mogę wstać? Nie mogę wstać. Halo. Wciskam W. O. To ciekawe. Chyba tu wszystkich łotrów nie przeszukałem. Ja już nie pamiętam, co ja tu przeszukałem, tak szczerze. Przeszukam wszystko jeszcze raz. Chyba na dole tu tylko, ale na górze już nie. Musimy znaleźć... O! Tu wszystkich nie sprawdziłem jednak, bo tamten save mi się urwał kilka razy. Jeszcze muszę trzy rzeczy znaleźć aż. Bo teraz dopiero mam drewniany kij, drewno, ale to można na łatwo przechodzić z tymi. Robocza, dobra, to zróbmy to, co musimy zrobić. Jak to będzie popołudniowy apel, to ja się wkurwię, nie? Ale pewnie będzie, znając życie. Gdzie ty tam latasz, idioto? Chłopie, ale to będzie szybka praca ogrodnika. Jak to będzie to całe pole, to łatwiutko.
Praca ogrodnika jednak jest prosta. Dude. Tu nic więcej nie ma. Opie. To ja wolę być ogrodnikiem, jeśli mam takie pole do popisu. Tu nie można uciekać dalej? Ej, to jest małe więzienie, dude. Rafil? Dobra, to tego mogę. Muszę uważać, żeby też nie patrzyli, co ja tutaj kradnę od innych. Folia. Kontrabanda, lecimy. Grabienia, no już nie będziemy broni na razie. Mat. Izak, dobra. Atrament będzie później przydatny. Z pewnością. O, San Paucho, powiem wam, że to już jest interesting. Więzienie, jeśli... O! Atrament, ale talk kosmetyczny ma, to ja to sobie wezmę. Gdzie w ogóle jest moje biurko? Na razie jest to odstaw. Będziemy musieli inteligencję szybko wbić, bo już mamy dużo w miarę przedmiotów. Wolverine, no to Gary, no to mogę podpierdzielić coś od Gary'ego. Z Tasty'ego też mogę. Instrukcja do tworzenia znowu, fajnie. Kaset. Jeszcze jeden tam. Sebastian to jest Jorset, więc na luzie. Taśma! Ulala. Andrew. To jest Gary. No dobra. Więc co my chcemy zrobić, żeby uciec z tego więzienia? Oj, nie tutaj. Na razie to w ogóle jest ciekawa rzecz, powiem wam. Się sam teraz zastanawiam, jak to można rozegrać. Co musimy w ogóle zrobić? Nie możemy wyjść stąd nawet. Może inteligencja się wbije w trakcie. O, czekajcie tylko. Oj, to już każą płacić sobie. Każą sobie płacić. Gorsze w tym więzieniu jest to, że ja nie wiem, co tam dalej jest. To jest lipa trochę. Przynajmniej to więzienie jest spoko, że ten cały obszar tu do przeszukiwania, do robienia tego jest wszystko bez tego. Ale jeśli chcemy zobaczyć więzienie z drugiej strony, to już będzie ciężej. Zdecydowanie ciężej będzie. Kuźwa, zrobię jeszcze jedno. Już nie mam tego energii na nic. To jest prysznic. Dobra, szybko sobie zreperuję i pójdziemy sobie ćwiczyć. Po ćwiczenia będzie popołudniowy apel, to ja się popłaczę. Bo takie coś nie powinno istnieć. Przecież teraz obczajam, jak tu można uciec stąd. Dajcie mi iść na ćwiczenia, dajcie mi iść na ćwiczenia. Kuźwa. A to jest spoko. I to siłka wchodzi?
Co trzy? Ta, co trzy. To spoko. To jest fajne akurat. Wbijanie siłki. To będzie szybkie wbijanie siłki mimo. Jak co trzy. Nerki też nie... Ojejku, to będzie bardzo szybkie wbijanie siłki. To mnie cieszy, że takie coś jest. Bo na sztandze też się powoli wbija tą siłę całą. Pewno będzie nam potrzebny czerwony klucz, ale nie wiem, co tam dalej jest. Dobra, idź, idź, idź no! A! Weź te przyciski klikam. Ja muszę sprawdzić gościa. Dobra. Tu nic nie mam, dosłownie nic nie mam. O kurde. No, czerwony klucz, żeby stąd się wydostać w ogóle. Tam też coś jest pod napięciem. Generator gdzieś jest może? Ja pierdzielę, tu nic nie ma. Ja się tu nic nie dowiem, bo tu nic nie widać. Masakra, powiem wam. Nie da się. Potrzebuję czerwonego klucza. Albo zielonego przynajmniej, żeby tutaj wejść, w to miejsce. Można się niby przekopać. Tędy zrobić plakat. I generator gdzieś tutaj jest. Dobra. Mam jakiś plan już. Tylko co ja chciałem teraz zrobić? Muszę się ogarnąć. Może teraz będzie kolacja. Wlają się, dobra, to dobrze. Duch będzie rannych. Dobra, sorki. Chcę sobie gości tylko sprawdzić i tak nic nie mają. Dobra, mogę sprawdzić, co ty chcesz ode mnie? Dobra, śniadanie. Odwrócę odwagę na śniadaniu. To będzie dobry pomysł. Ja tu już rozwalam ścianę powoli. Ale starczy mi energii. Aha, znowu roboczo, ale przynajmniej nie mam popołudniowego apelu. To mnie cieszy. Sebastian tu pracuje normalnie. Wywalony w Sebastiana.
W ogóle to mi zmęczenia nie idzie. Nie wiem, co się stało z zmęczeniem, się zbugowało chyba. Ale ja to nie narzekać nie będę. Słuchajcie, praca ogrodnika w takim małym pomieszczeniu to jest po prostu jakieś cudo. No i jejku jeszcze, jak fajnie. I tu mam trzecie i to już kupię. To ja robię w 25 sekund już mam pracę ogrodnika skończoną, jak mam na to 3 godziny. To jest już idealna ustawka. Czy ja mogę magazyn zrobić? Please, powiedzcie, że już mogę. Plakat znaczy się, no. Aj, aj, aj. Źle to wytimingowałem. Nie wiem, czy rozbiję tą ścianę. Aha, bo ja miałem tu prysznic, dlatego mi się tak... <laughs> Co ty tutaj robisz, mordo? O kurde. Metal. Drewno. Tu będzie trzeba się dostać. Ale goście tu wchodzi normalnie. Ale do tego pomieszczenia obok. Tylko jak się przez to przedrzeć? Czy też widelcem? Gościu, co ty tu robisz w ogóle? A nie wiem. Nie interesuje mnie to. O, cegłę mam całą. Walaj z tą cegłą. Dobra, w swojej nieskończonej mądrości architekt, który zaprojektował San Paucho, umieścił generator na dachu. Co? Ja pierdolę, nie. Generator na dachu? Co ty pieprzysz? No chyba nie. No chyba nie. No generator na dachu, co? Przecież to jest dramat jakiś. Gdzie ja tam na dach teraz będę wchodził? Którędy się wchodzi na dach? To jest pytanie. Kuźwa, to nawet żadnych strażników nie ma. Plakat. Dobra, mogę? Opłacało się. Dobra, dwa razy trzeba kliknąć, bo tak to nie działa. Może jak tu im postawię, to zauważą. O, zauważyli, nice. Przeszukiwani cyli. Poczekajcie. Tu nie ma żadnych tych dalej. Tam jest też wejście, dobra. Odosobnienia, dokładnie tak.
Na razie nie zrobię tego. Nie zrobię tego. Nie zrobię tego. Dobra, to mogę zrobić. I nie mam, słuchajcie, na razie tyle siły. Inteligencji też nie mam za dużo. Ale imo pierwszy dzień już jest na plus. Strasznie na plus. Dobra. Odpocznijmy sobie. Generator na dachu. Coś chyba niedobrze to brzmi. Można się przekopać też, ale tu chłopie, patrz, ile tu idzie strażników koło. Cały czas. To jest niemożliwe, żeby tak zrobić. Czekaj, co ja muszę zrobić? Na czym? Prysznice na śniadanie, dobra. I 2x, let's go. Nie. Darren Cameron. To gościu tutaj, to ja cię oczyszczę. Z kontrabandy cię nie oczyszczę, mordo. Najwyżej do więzienia pójdziesz. Blacha. Blacha mi jest potrzebna, na pewno jest potrzebna. Też nie wiem, czy ja nie będę stamtąd już brał te blachy i drewna. Tam będzie trzeba się dostać koniecznie. Do tych gości. Poncho? Co to jest w ogóle? Nowe rzeczy się dowiaduję. O! I będę miał wszystko już. To dobra, to sobie jeszcze zrobimy. Taśma, jakby ktoś miał. Nikt nie ma taśmy. Sadgę. Śniadanie mam odwrócić uwagę. No to musi być jeszcze tu trzeci przyjść. Dobra. Okej. Tu też można wejść ponoć, ale tu będzie średnio z tym wejściem. I by można robić te z tych kluczy, te... Można, ale kuźwa. Blacha. Na razie wezmę. No, taśma bardziej mi jest potrzebna. Ja wiem, że ja narzekam, że taśmy nie ma. Nigdy, bo nigdy nie ma. No ale bez przesady, że i w ogóle tu nikt nie ma. Tam się nawalają, to wykorzystam zaraz. To w ogóle nie ma tego, nie ma. To w ogóle nigdzie nie widziałem tego pipczenia. Tego miejsca, gdzie się pipczy. To jest dobre miejsce na wejście tu. To jest bardzo dobre wejście. I tu będzie trzeba wejść. Imo. Klej? Nie jest mi potrzebny klej. Szczerze to już lepiej robić chociaż fake kraty. Jakbym chciał fake kraty zrobić, to się klej przyda jednak. Dobra. Się wrócę jeszcze. Blachę kolejną dostałem i klej. Się tu wrócę. O nie. Nie zauważycie mnie? Okej. A tu gdzieś klej był.
To jestem ślepy. A tu gościu, dobra. O nie, dzwonią mi. Czekajcie chwilę. A, to jakiś numer randomowy. Wywalaj. Dobra. Mhm. Pilnik, pilnik mi jeden potrzebny jest. Kuźwa. Dobra, praca ogrodnika, zróbmy to. Tu jesteś. Trzeba siłkę chyba od razu wbijać takimu. Jak to wygląda z siłką? 36 to nie jest dużo. Generator na samym dachu budynku. No ktoś to wymyślił. Tą grę jest piękny po prostu. Ja nie wiem, gdzie tu jest dach, jak tu się na niego wspiąć i tak dalej. Ten huk będzie mi potrzebny. Huk, puk. No to jest dziwne też. Aha, bo ja muszę do końca. To jest... Myślałem, że idealnie muszę Ja pierdzielę, to jest przesada już. Z tą łatwością. Dawaj, jeszcze jeden. I będę miał stówkę. Dziesiątkę zrobioną. Dawaj. Będąc ogrodnikiem trochę też się zmęczyłem, no. No dobra, dawaj. Nice. Teraz jak to zrobić? Sebastian. Sebastian. Sorki. Się tak wpycham. Już naprawiam. Nie wiem, czy to coś mi dało tak bardziej, tak szczerze. Czas na ćwiczonka, lecimy! Muszę swoją energię refilować do końca, dobra, nice. Jestem szybszy od was wszystkich. Łatwiutko. Oni się już tam nawalają. Dzwonię 777, co? Nikt nie ma nic ciekawego, sadgę. Tak szybko się męczysz na tym. A mam pomysł, jak można szybko się wbić siłkę. O tym nie pomyślałem wcześniej, nie wiem czemu.
Ojejku. Kamerun. Gary, Gary, Gary. Gary tam był. Tu nie masz tego. Jedzenia jakiegoś potrzebuję. Tasty, naprawdę. Też się teraz nawalać, nie mam czasu, dobra. Trudno. Nie wiem, ktokolwiek. Gary. O, burrito było. Czekolady dwie, pączek. To jest wszystko i to było. Dobra, tak to się... Ale to słabo energii mi dało akurat. No, no znowu ten sam. Dobra, wbijmy siłkę. Patrz, to można zjeść teraz, nie? I to nam dużo da siłki. Szkoda, że nie ma w tej grze wody. Tu było więcej tego wszystkiego. W ogóle nie ma wody. To jest zadziwiające aż. Oj, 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 ta energia to nie jest jakaś niesamowita podniesiona. Niesamowicie podniesiona. Niby zawsze coś, ale tak średnio właśnie. Przynajmniej mam 50 powtórzeń już. Dobiję do 60? Pewnie nie. Bo już kolacja. Bo muszę 57 przynajmniej wbić. Dawaj. Dawaj, energia, no. Come on. <sighs> Dobra. O, siłka już jest 50, to jest spoko nawet. Prysznicę mam odwrócić uwagę, dobra. Już jestem przecież. Pilnik, przyda mi się. Nie mam hajsu, tu jest drogi pilnik. Już może się przydać to. Nie widziałeś tego. Widziałeś to? Poranny apel, dobra. Kolacja, dobra. Chodź tu. Teraz pilnik mi dawaj. Teraz nie kupię sobie, bo zginę za chwilę.
Dobrze myślę przynajmniej. Ale czekaj, czekaj, czekaj. To kto to sprzedaje? Gary? Dawaj mi to. Moje biurko. Prowizoryczny uchwyt musimy zrobić. Możemy z blachą to zrobić. I tą łopatę. No właśnie, tylko nie mamy tej taśmy, nie mamy taśmy przede wszystkim, taśmy. Więc trochę lipa. Znowu pracujemy w tym shicie totalnym. Teraz już po jednym się tego, tak? Się zrage'owałeś i teraz już po jednym dajesz. Jest, no, od góry do dołu, no please. O. Dobra. Pomimo tego, co zostanie. Co przeżyje. Ale ty powoli bijesz. Chłopie, ty nie przeżyjesz? Dobra. It's freaking worth it. No. Okej. <sighs> Musimy inteligencję też robić. Tą taśmę trzeba się pozbyć jak najszybciej. Ale ta szybkość też jest zatrważająca u mnie. Gościu miał taśmę, czaisz to? Gościu miał taśmę. Co ja w ogóle mam zrobić? Prysznicę, poranny apel, to się ogarnie. Na razie IQ wbijam. IQ się fajnie wbija na książkach. Bardzo szybko, wygodnie, przyjemnie. Dawaj, dawaj, dawaj. Prysznica, nice. Dobra, za chwilę pójdziemy. Tylko na maksa chyba energię wbiję. Będzie dobry pomysł.
Dobra, ta gra jest zbugowana. Tu nikogo nie ma nawet, lol. Gdzie twoja reszta? Bandurusiu. Fuck it. Bro. What is this, bro? Przez cały kuźwa nie ma gości. Nie wytrzymię zaraz. Co ja robię w ogóle? Nie no, chcę z lichą łopatą zrobić, żeby... Ale nie mam. Pewnie inteligencji jeszcze. Mam. Miałem 27, 3 tam deficytu. Nagle już mogę zrobić. Wow. Ile to mam nielegalnych rzeczy? Jedna, dwa, trzy. Trzy. To się przechowa w razie czego i tyle. Chyba że coś kupię teraz, ale po co? Jak i tak nie mam hajsu. <sighs> Dobra, spokój. Czekaj, może ktoś tu ma poranny apel. O! Czekolada. Dobra, czekolada może być prosta. Rolka papieru może być. Ja w sumie miał czekoladę, no. Musiał mieć ktoś. Tu nikt nie miał, to ja się kończę. Nikt tutaj nie ma. Dobra. Już tak nie zdążę, więc dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego odcinka, pierwszego odcinka z The Escapist i widzimy się w jutrzejszym odcinku, w którym zrobimy już więcej rzeczy. Oby. I żeby się już powoli przygotowywać się do ucieczki, więc dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku San Paucho. Siema!